Balladyna. Akt drugi.
Nie pójdę krokiem dalej.
Ale tu już blisko do twojego domostwa.
Moje czarne psisko, nie wierzę tobie, bo mię błąkasz, sadzasz w błocie i wykręcasz ogonem. Nie, mój czarny kocie, chciałem ciebie pogłaskać, a ogień wytrysnął, spać chcę.
Zażyj tabaki.
Patrz, dąb mnie uścisnął i nie dziw, dąb przyjaciel grabiny. Mój dębie, wierz mi, że cię szanuję, co w sercu, to w gębie.
Chodźmy dalej.
Znalazłem dęba przyjaciela, choćbyś mi raj pokazał, gdzie Bóg wróble strzela, to nie porzucę dębu, co się cały chwieje i potrzebuje wsparcia. Patrz, biedaczek mdleje. Tu psie, tutaj z latarnią, zgubiłem dębinę, ha! Dąb uciekł, nie poznał mnie, obrosłem w trzcinę, siedząc w błotach noc całą.
Chodź do karczmy.
Masz ze mnie przyjaciela, na to jak na lato. Nie, to już nie przystoi. Jeśli karczma dama kocha mnie, jak ja kocham, to nadejdzie sama. Głupstwo chodzić do dziewcząt, skąd ty masz tabakę?
Od pana Lucyfera.
Ty mi świecisz bakę, psie mój miły, poszukaj zająca, a strzelę.
Czym?
Gromem! Cośmy z tobą dobrzy przyjaciele. Przepraszam ciebie bardzo, żem cię zawiódł w błota. Siedzieliśmy w kałuży po uszy jak cnota i kichali, kichali, mój nos w nos waćpana.
Pamiętasz, co nam trzcina mówiła?
Przyszła mi na pomoc, kochana.
Trzcina ratowała Dudę.
Ja zawsze obwiniałem trzciny o obłudę.
Chodź dalej.
Spać chcę.
Lepiej wleź na dąb.
Na dębie siedzą gołębie, na stawku pływają kaczki. Jeśli przyjacielem, to znieś do praczki moje spodnie.
Co? Jak to? Chcesz spać bez szlafmycy?
Nie chcesz? To idź do diabła, kocie czarownicy.
Dobrej nocy.
Dobranoc, dobranoc, psie miły. Szedłbym jeszcze do karczmy, ale nie mam siły. Dobranoc.
Co za głupie stworzenia ci ludzie. Spił się, cały w czerwonej umazgał się rudzie i śpi. Niech sobie teraz nadchodzi Goplana.
Gdzie on? Ach, zasnął. Niech zorza różana pierwsze mu blaski na oblicze rzuci, lecz niech się zorza na poły zasmuci, a płaczem rosy słońce tak przesłoni, aby łagodne powiek nie raziło. A ty, chochliku, weźmij z hojnej dłoni twoją nagrodę.
Orzech świstun, zgniłą pełny tabaką. Dzięki ci, królowo, przez 2 dni będę częstował Hiszpanką chłopstwo pijane.
Któraż jest kochanką Kirkora?
Obie.
Oszalona głowo!
Przyjdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiłem.
Poradź mi, co zrobię?
Spuść się na czarne balladyny serce. Zazdrość widziałem w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość.
Cóż robiły w nocy?
Alina Boskiej wzywając pomocy usnęła cicho, marząc o malinach. A balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Leciałem za nią śledzić tajemnicę nocnej przechadzki. Jako mgliste mary szła po murawach i drżąca i cicha. A płomyk świecy przez różowe szpary białych paluszków, jak z róży kielicha błyskał i gasnął. To błyskał, to gasnął. Zbudził się ptaszek w osinach i zasnął. Tak cicho przeszła wiecznymi poloty. Tak cicho przeszła. Ćmy wianeczek złoty zwinął się, leciał nad dziewicy głową. Stanęła. Słucham. Ona ciche słowo wmieszała w szmery listeczków osiny. Ktoś odpowiedział.
Może balladyny? Dróżka?
Nie pani.
Kto?
Mamże powiedzieć?
On?
Tak.
Chochliku, kazałam ci śledzić, przeszkodzić.
Diabeł kochankom przeszkodzi.
Zamknij chochlika, skierko w muszli żabiej i na jezioro puść, by kota w łodzi.
O, pani, pani, lepiej ty mnie zabij.
Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać.
Pójdź, panie chochło, o łódkę się starać.
Więc on ją widział, on ją widział nocą. Przekleństwo! Wczoraj widział ją w osinie. Niechaj te gwiazdy nigdy się nie złocą, co im świeciły. Niech ten miesiąc ginie. Niechaj anielskiej drogi mleczne stopnie w proch się rozsypią. On był tam? Okropnie, żeby ta dziewa jedno mi spojrzenie przedała dzisiaj za brylanty światów. Jak go ukarać? Ach, ja się zamienię w błękitny powój i węzłami kwiatów na śmierć uścisnę. O nie, Z tego wianka kochanek żywy wyjdzie, a kochanka rozpłomieniona miłością omdleje. Jak go ukarać? Niechaj wyrośnie wszystek w płaczącą wierzbę, korą się odzieje, niech się na drzewie skłoni każdy listek, jakoby smutny przewinieniem spadał i płakał. Luby, gdy cię tak zobaczę, że będziesz płaczem na płacz odpowiadał, to będę płakać, ach, że wierzba płacze.
Zamknięty w muszli po strumykach skacze i na jezioro wyjeżdża w powozie nieboszczki żaby.
Wytnij rózgę w łozie. Obudź się teraz, obudź się, kochany. Powiedz, dlaczego?
Śpię, śpię, bo jestem po prostu pijany.
Powiedz dlaczego, jak miłosny słowik piosenką wieczora?
Podaj mi borowik i włóż pod głowę za poduszkę, a nie? To idź do stawu, rybo koczkodanie.
Więc poznaj władzę go plany, wyrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośnij korą odziany i liściami płaczącymi. Rośnij wierzbo płacząca, skarż się, gdy ptaszek trąca, gdy cię strumyk podrywa, kiedy wietrzyk rozniesie twoje listki po lesie. Skierko, przyślij słowika, niech ten wierzbie śpiewa słowa miłosne i niech ją nauczy kochać i płakać. Niech, ale niech żaden dziób kruczy nie śmie nad nią smutnie krakać pieśni pogrzebu, bo ta wierzba nie umarła.
O, jakże pięknie listki rozpostarła, jak się kłania kwiatom, niebu. Wierzba wyrosła z człowieka i piękniejsza niż był człowiek.
Niechaj teraz kochanek balladyny czeka, niechaj sękowym okiem spod korzanych powiek upatruje dziewicy.
Widzę dwie dziewczyny, niosą na głowach czarne dzbanki z gliny, szukają malin.
Skryjmy się w gęstwiny.
Ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Usta Kirkora takie koralowe jak te maliny. Fiołeczki świeże, wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zbierze dzban pełen malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Choćbyście by były fiołki moje złotymi różami, wolę maliny.
Jak mało malin, a jakie czerwone by krew. Jak mało. W którą pójdę stronę? Nie wiem, a niebo jakie zapalone, jak krew.
Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek. A ja wśród jagód chodzę, obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie.
Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty?
Jaki śmiech w Aliny głosie! Musi mieć pełny dzbanek.
Cóż, siostrzyczko?
Co?
Czy masz pełny dzbanek?
Nie.
Bladyno, cóż ty robiłaś?
Nic.
To źle, Różyczko, ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną.
Weź tę malinę z mego dzbanka.
Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzież ty była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu, wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i z przyciętymi ustami?
Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa. Będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek.
A wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem.
Ha, ha, ha!
Co to znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża.
Ty będziesz panią? Ty? Ty?
Balladyna, co ten nóż znaczy?
Ten nóż? To na węża w malinach.
Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie! Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty. A jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie. Bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie znachodzi jakąś zaklętą królewnę.
Och,
Miła, co tobie?
gdybym cię, siostro, zabiła,
Co też ty mówisz?
daj mi te maliny.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko.
Prosić?
Inaczej żegnaj się z malinką.
Co?
Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje.
Oddaj mi ten dzbanek.
Siostro!
Oddaj mi, bo...
Bo i cóż będzie, bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek czy wierzbowe liście. I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie.
Ty?
A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę.
Ty.
O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję.
I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż.
Puszczaj! Och, konam.
Co moje ręce zrobiły? O!
Jezus Maria.
Kto to? Zawołał ktoś. Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija, kobieta, siostra, nie siostra. Krwi plama. Tu i tu i tu. I tu. Któż zabija za malin dzbanek siostrę? Jeśli zbora kto zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczora mogłabym przysiąc, że nie. W las, w las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, to źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga.